Witajcie moi drodzy, tu Nazar, Tarot Ibraimow, wasz tarocista jasnowidz. Kochani, przychodzę do was z trzema kolejnymi nowymi argumentami, to jest z tymi wizjami, które się sprawdziły. Podaję to po to, abyście w rozmowie z bliskimi, z tymi, których chcecie przekonać do tego, aby się przygotowywali, byście im to prezentowali, byście im o tym mówili, byście zaczynali rozmowę od właśnie sprawdzonych wizji, nakierowując ich później na tę największą, czyli o wojnie. Zawsze powtarzałem, że jeżeli komuś w małych i średnich rzeczach się sprawdza, to i w tej największej będzie. Moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie, jak powiedziałem, wielokrotnie to zresztą mówiłem, pół roku temu, wcześniej, że PiS będzie coraz częściej przegrywał głosowania w Sejmie, że będzie widać olbrzymie tarcie w Zjednoczonej Prawicy. Otóż jest informacja w różnych mediach, tutaj na przykład przed sobą macie na ekranie money kropka p l. PiS przegrywa głosowanie, posłowie koalicji razem z opozycją. Komisja Zdrowia odrzuciła w pierwszym czytaniu projekt ustawy o tak zwanych planach siedmioletnich w ochronie zdrowia, według których z góry określano by, za jakie zabiegi zapłaci Narodowy Fundusz Zdrowia. O wyniku zdecydowały głosy dwóch posłów koalicji. Za dalszymi pracami nad projektem zagłosowało osiemnastu posłów, za jego odrzuceniem dwudziestu, w tym dwoje polityków związanych ze Zjednoczoną Prawicą: Andrzej Sośnierz z Porozumienia i Małgorzata Janowska z Prawa i Sprawiedliwości. Mówiłem, że takich sytuacji będzie coraz więcej. Ta liczba posłów będzie coraz większa. Tych, którzy będą głosoli, głosowali inaczej niż rekomenduje ich partia, inaczej niż rekomenduje ich prezes, inaczej nawet jak rekomenduje ich rząd. Było też w całkiem niedawno wykonanej przeze mnie wizji słowo, że przy bardzo ważnym głosowaniu o uchylenie się od odpowiedzialności rządu, a więc o samorozwiązaniu Sejmu, czy po prostu od wotum nieufności dla rządu, zabraknie dziesięciu szabel. To mówiłem, to się powoli będzie dziać.
Następna sprawa. Pamiętacie, kochani, jak mówiłem wam, że nie bójcie się o to, że będziecie musieli być zaszczepieni szczepionkami, bo ich zabraknie. Jeszcze nie tak dawno jak wczoraj jedna z pań pod filmem z zamierzchłych czasów, sprzed pół roku, gdzie o tym mówiłem pierwszy raz, napisała mi, no i co? Są szczepionki. Po pierwsze, szczepionek nie było, jak już nawet ta pani to napisała, a nie było tej wiadomości, o której za chwilę powiem, a już tym bardziej teraz nie będzie. Otóż we wszystkich ogólnopolskich mediach, telewizji możemy dowiedzieć się, że Komisja Europejska na dniach, najprawdopodobniej w poniedziałek, podejmie decyzję o tym, aby na terenie całej Unii Europejskiej zakazano szczepionek AstraZeneca i Johnson and Johnson. Jak poinformował włoski dziennik La Stampa w środę, Komisja Europejska podjęła ważną decyzję w sprawie szczepionek na COVID firm AstraZeneca i Johnson and Johnson. W poniedziałek będzie to wprowadzone w życie. Według doniesień Komisji Europejskiej nie przedłuży ona umowy z producentami na kolejne preparaty. Tu możecie sobie przeczytać, zresztą wszyscy na ten temat się wypowiadają. Szczepionka na COVID. Komisja Europejska rozpoczyna negocjacje z Pfizerem. Powiedziałem też, że wyjdzie afera z Pfizerem. Jest u mnie taki film, afera Pfizera. Zachęcam do jego odszukania. Moi drodzy, już teraz mało jest szczepionek, brakuje ich. Cały czas rządy domagają się od Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego dodatkowych szczepionek dla swoich krajów. Tym bardziej teraz, jak nie będzie Astry, nie będzie Johnson, będzie ich jeszcze mniej. Mówiłem, nie bójcie się, bo chociażby ogłosili, że każdy będzie musiał się zaszczepić, to jednak tego po prostu towaru nie będzie. Spokojnie. To kolejna sprawa. Nie wiem, czy pamiętacie, moi drodzy, też, kiedy powiedziałem, że w tym roku, a to powiedziałem albo w listopadzie, albo w grudniu dwa tysiące dwudziestego, w którymś z filmów, że w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie coś spektakularnego ogłoszone na temat nowotworu, na temat raka. Może być to lek na raka, coś w okolicach tego tematu, a osoby, które ten temat podejmą, będą promowane do Nagrody Nobla. Tak się stało. Dzisiaj podano między innymi na Wirtualnej Polsce, na Onecie, Interii, we wszystkich tych mediach, że Odkryto nowe geny. Algorytm odkrył nowe geny, to one odpowiadają za nowotwory. Dzięki nowemu algorytmowi opracowanemu przez niemieckich badaczy udało się zidentyfikować sto sześćdziesiąt pięć nowych genów, które odpowiadają za rozwój nowotworów. To otwiera nowe możliwości identyfikacji i walki z chorobami nowotworowymi. Algorytm opracowany w Niemczech umożliwił naukowcom zidentyfikowanie nowych genów, które przyczyniają się do rozwoju nowotworów. Jednak najbardziej wartościowy jest fakt, że udało się w ten sposób odkryć geny, w których nie doszło do niepokojących zmian w D N A i to właśnie ten fakt otwiera nowe drogi walki z chorobami. Zwykle rozwój chorób nowotworowych poprzedzony jest mutacjami D N A, które powodują niekontrolowany rozrost komórek. Jednak w niektórych przypadkach naukowcy zaobserwowali bardzo nieliczne zmiany w D N A mimo rozwoju nowotworu. To sugeruje, że istnieją również inne przyczyny choroby. Naukowcy z Instytutu Genetyki Molekularnej imienia Maxa Plancka oraz Instytutu Biologii Obliczeniowej Helmholtza Centrum München opracowali algorytm, który pomógł zidentyko-, zidentyfikować sto sześćdziesiąt pięć nieznanych dotąd genów, które również mogą brać udział w rozwoju nowotworu, ponieważ wchodzą w reakcję z dobrze znanymi genami pronowotworowymi. Możecie na ten temat sobie poczytać w różnych mediach, tutaj podaję na przykład Wirtualną Polskę. Kochani, to są trzy argumenty, trzy sprawdzone wizje. Jest to wasza karta do tego, aby służy, posłużyć się tym w rozmowie z bliskimi, z tymi, których chcecie ocalić. Mówiąc, zobaczcie, temu Nazarowi, jasnowidzowi, chociaż jest dopiero na internecie od trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego, co nie znaczy, że to internet ze mnie zrobił jasnowidza, bo ja nim byłem od piętnastego roku życia. Przekazany mam dar przez mamę i babcię. Ci, którzy są na moim kanale stali, to o tym wiedzą. Tylko tu po prostu wszedłem trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pod długą, długą namową pewnych osób, a szczególnie jednej z mojego kanału. Za co jestem zresztą wdzięczny. I możecie powiedzieć, że od tego trzeciego sierpnia sprawdza mi się bardzo dużo, bo to jest prawda. Ogromnie dużo nawet można powiedzieć. Więc dlaczego miałaby się ta największa sprawa nie sprawdzić? Mówię to z całą odpowiedzialnością. Niestety sprawdzi się. Dlatego warto pamiętać o jednym.
I do tego Was zachęcam. Na moim kanale jest film, który już ukazał się dzisiaj, czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pod tytułem Wojna, jak się do niej przygotować, bądź przygotowany. Film pierwszy z trzech. Podaj ten film dalej. Jest to film bardzo ważny, można powiedzieć jeden z najważniejszych filmów na moim kanale. Zachęcam do tego, byście z nim się zapoznali, byście obejrzeli od początku do końca. Przypominam, że jest to pierwsza z trzech części, a także byście zapoznali się z opisem do tego filmu. Proszę bardzo, on znajduje się tutaj. Byście kliknęli sobie na te linki, pobrali te treści. Przeczytajcie to. To jest bardzo ważne, co tutaj jest napisane. Może nawet od tego opisu należy zacząć, nim się obejrzy film, nim się go posłucha. Przyjdzie wtedy zrozumienie, przyjdzie wtedy do Was światło. Film jest arcyważny, powtarzam. Z dzisiaj, z czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pod tytułem Wojna, jak się do niej przygotować, bądź przygotowany. Film jeden z trzech. Podaj ten film dalej. Chciałbym Was prosić, abyście wypromowali ten film. Abyście wypromowali ten film Wojna, jak się do niej przygotować, bądź przygotowany. Abyście podawali go dalej. Abyście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mój kanał, zasubskrybowali. Abyście pod tym filmem i każdym innym dali chociaż króciutki komentarz. Chociaż jedno szczęść Boże, chociaż jedno dzień dobry, chociaż jedno witam Was. Chociaż krótki komentarz, bo każdy z tych komentarzy ma duże znaczenie w pozycjonowaniu mojego kanału. Abyście dali łapkę w górę, abyście z sympatią i życzliwością pisali na tym kanale. Moi drodzy, to jest nasz kanał. Weźmy wszyscy wspólnie udział w tym wielkim projekcie, jakim jest kanał Jasnowidz Nazar Tarot Ibraimow. Projekcie, który ma na, na celu ocalić Polaków, ma na celu ocalić Polskę, bo tyle będzie z Polski, ile będzie was. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Życzę wam wiele dobra i do usłyszenia.